Witam Państwa. Jesteśmy na Międzynarodowych Targach Światło i Elektrotechnika w Warszawie. Nazywam się Filip i jestem członkiem zespołu ElmarCo, a obok mnie stoi szef i założyciel firmy Tadeusz Martyniuk.
ElmarCo to wieloletni producent sprzętu oświetleniowego i wewnętrznego, i oświetlenia zewnętrznego. Produkujemy całe rodziny, kolekcje. W produkcji staramy się zachować system ekologiczny, eco-friendly. Ostatnią nowością jest innowacyjna lampoładowarka samochodów elektrycznych Ampermaster, za którą dostaliśmy nagrodę główną targów. Wszystkim odwiedzającym nasz serdecznie dziękujemy za odwiedzenie nas i zapoznanie się z ofertą oraz naszym wyróżnieniem jako nagrodą główną targów Elektrotechnika dwa tysiące dwadzieścia trzy.